Damian Janikowski, powiedz, e, co u ciebie, jak się czujesz po tej ostatniej walce?
Bardzo dobrze, dziękuję. Wypoczęty, głodny następnych walk.
To kiedy kolejne wyzwania?
Eee, prawdopodobnie po wakacjach, pewnie na, na pierwszej gali zaraz po. Mam nadzieję, że wrzesień.
Wygrywałeś tę walkę, powiedzmy sobie szczerze, chciałbyś rewanżu?
Jak najbardziej, jeżeli będzie taka możliwość, e, wezmę. To wszystko zależy od włodarzy, jak oni po prostu, jak to dalej wygląda, jak będzie wyglądała dalsza moja kariera.
Twój rywal nawet dzisiaj jest e, w narożniku osoby, która zaraz wychodzi tutaj do walki. E, Widziałeś go, mijałeś się z nim?
Nie, bo dopiero przyjechałem z Wrocławia, także śpieszyłem się.
Jest kawałek drogi.
Ale z chęcią się z nim zobaczę, nie ma najmniejszego problemu.
Czyli nie ma żadnej złej krwi, wszystko jest okej.
Nie, nie. Yy, on pokazał to już na pierwszej gali, nawet wygrywając ze mną, że jest w porządku zawodnikiem, w porządku człowiekiem, także wielki, znaczy szacunek normalny do niego, nie? Z jego, do niego.
Chociaż z mediami nie chciał rozmawiać, trochę był obrażony, nie wiem, czy o tym słyszałeś.
No ale pewnie dlatego, że tak jakby albo on unikał tych mediów, albo media na początku unikały jego. I on tak twierdził. Jak było, nie mam pojęcia.
Jak obstawiasz dzisiaj walkę wieczoru?
Eee...
Romek Szymański z Saladynem Parnas.
No, Szymek będzie miał ciężko, ale oczywiście trzymam kciuki za swojego.
A Łukasz Juras-Jurkowski, twój klubowy kolega?
Da radę. Da radę.
Marian Ziółkowski.
Też da radę.
Okej, zaczynamy kolejną walkę, więc nie męczę dłużej.
Dobra.
Wielkie dzięki, co widzimy się w, w akcji.
Dobra. Dziękuję bardzo. Oczywiście, cześć.
Dzięki.